Od kilku dni czuł się gorzej. Męczyły go zawroty głowy. To nie może być przetrenowanie, mówią, że ono przecież nie istnieje. Jak dotąd był zdrowy jak koń, więc mimo niewyjaśnionych objawów zdecydował się spakować torbę i wybrać na trening. Ten okazał się być dla niego gwoździem do trumny. Po zakończonej sesji jego stan gwałtownie się pogorszył. Nie było czasu do stracenia. Pojechał prosto na szpitalny oddział ratunkowy. Po kilku wykonanych badaniach usłyszał diagnozę, która spadła na niego jak grom z jasnego nieba. Proszę pana, poziom kinazy kreatynowej jest 25-krotnie podwyższony. Przyczyną jest rabdomioliza. Pańskie mięśnie się rozpadają, co grozi przewlekłą niewydolnością nerek. Cała kariera przeleciała mu przed oczami. Dziesiątki kilogramów budowanej latami masy mięśniowej musiały odejść w niepamięć. Choć brzmi to jak historia z horroru, to wydarzyła się ona naprawdę i dotyczyła Larry'ego Willsa. Na szczęście szybka interwencja lekarska, przyjęcie odpowiednich leków i nawodnienie szybko postawiły zagranicznego influencera na nogi. Można sobie tylko wyobrazić, jak wyglądałoby to po przybyciu na polski SOR. Po wielu godzinach w oczekiwaniu na przyjęcie z mięśni Larry'ego zostałyby same witki. Oczywiście pół żartem, bo rabdomioliza w rzeczywistości tak nie wygląda. Chociaż rozpad komórek mięśniowych jest procesem niewidocznym gołym okiem, prowadzi on do uwolnienia z uszkodzonych mięśni białek, potasu, płynów i innych. To zaburza homeostazę i może prowadzić do uszkodzenia nerek. Hipotetyczna historia z polskim SOR-em wcale nie jest abstrakcyjna, bo przypadki rabdomiolizy zdarzają się także u polskich twórców i to tym trenującym amatorsko. Mowa o Arkadiuszu Tańculi oraz Gimperze. Nabawili się omawianego schorzenia po swoich walkach na gali Fame MMA. Obaj regularnie odwiedzają także siłownię, o czym świadczą ich sylwetki. Wyobraź sobie, że pewnego dnia wstając z łóżka zakręci ci się w głowie i poczujesz, że bolą cię mięśnie. Tak jak zazwyczaj zaczynasz swój dzień od wizyty w toalecie. Zauważasz, że twój mocz ma bardzo ciemny kolor. Jeśli poprzedniego wieczoru nie spędziłeś na mocno zakrapianej imprezie i nie jest to kac, to takie objawy mogą wskazywać właśnie na rabdomiolizę. W takim przypadku należy natychmiast zgłosić się do szpitala, gdyż nieleczona może prowadzić nawet do śmierci. Z kolei dzięki odpowiednio wczesnej interwencji lekarskiej da się uniknąć poważnych, negatywnych konsekwencji zdrowotnych. Przyczyn jej występowania jest wiele, a jedną z nich jest ekstremalny wysiłek fizyczny. Brzmi to tak, jakby zawodnicy Fame MMA trenowali tak radykalnie, że ich ciało tego nie wytrzymuje. Albo popełniają jakieś błędy, których i ty powinieneś się wystrzegać. Szczególnie, że skutki wystąpienia schorzenia są uciążliwe. Pomyśl tylko, że co kilka dni czeka cię wizyta w sali z innymi osobami, gdzie największą atrakcją jest szum maszyny i gapienie się w sufit.
Mniej więcej tak wyglądają hemodializy, podczas których maszyna przejmuje rolę nerek w usuwaniu z krwi pacjenta toksycznych substancji, produktów przemiany materii oraz nadmiaru wody. Właśnie taki los spotkał Gimpera po walce. Na szczęście przeszedł zabiegi jedynie doraźnie. Był to drugi taki epizod w życiu influencera. Problem był na tyle poważny, że twórca musiał sobie zrobić kilkutygodniową przerwę od mediów społecznościowych. Wróćmy teraz pamięcią do gali Fame MMA 10. Na kilka dni przed Arkadiusz Tańcula zaczął narzekać na gorsze samopoczucie. Po wyczerpującej walce z Murańskim jego stan znacznie się pogorszył i po powrocie do hotelu zaczął wymiotować. Objawy nie ustępowały kilka kolejnych dni, aż w końcu zdecydował się zgłosić do lekarza. Podobnie jak w przypadku Larry'ego Willsa, poziom kinazy kreatynowej Arkadiusza był kilkunastokrotnie przekroczony i zdiagnozowano u niego rabdomiolizę. Skończyło się to aż 11-dniowym pobytem w szpitalu. Tańcula w przeszłości zajmował się kulturystyką i stosował sterydy anaboliczne. Jak wspomina, to właśnie wiążący się z tym sportem tryb życia mógł przyczynić się do wystąpienia u niego epizodu rabdomiolizy. Wskazywał m.in. wysoką podaż białka, sięgającą nawet 3 gramów na kilogram masy ciała, jako czynnik, który miał mocno nadwyrężyć jego nerki. Na pytanie, gdzie jest granica między zdrową aktywnością fizyczną a ryzykiem wystąpienia rabdomiolizy, nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Z jednej strony przykład Roberta Karasia pokazuje, że ludzki organizm jest w stanie pozostawać w nieustannym ruchu przez kilka dni
When you're running, you run for hours. Days. Like, what? Days.
bez takich konsekwencji. Z drugiej mamy trenującego stricte siłowo Larry'ego Willsa. Jego trening zapewne ogranicza się łącznie do kilku godzin w tygodniu. Zakładam, że i ty odwiedzasz regularnie siłownię i wykonujesz różne formy cardio, tak jak to robił Gimper czy Tańcula podczas sparingów. Ponadto regularnie kupujesz w Żabce kolejne opakowania skyra, aby dobić odpowiednią ilość białka. W dodatku ryzyko wystąpienia rabdomiolizy jest większe podczas wysiłków krótkich i intensywnych, czyli takich, z jakimi mamy do czynienia na siłowni. Z drugiej strony mało prawdopodobne jest, żeby przeciętny Kowalski przesadził na treningach na tyle, aby wystąpiło u niego ryzyko wystąpienia schorzenia. Nasz organizm posiada wiele naturalnych barier, które zapobiegają ekstremalnemu przetrenowaniu. Nie będziesz w stanie wykonać kilkunastu serii ciężkich przysiadów na jednym treningu. Nie powtórzysz także tego kolejnego dnia, bo twoje nogi będą jak galareta. Nie przebiegniesz też maratonu, jeżeli do niego nie trenowałeś. Ciało zwyczajnie odmówi ci posłuszeństwa i nie pozwoli kontynuować wysiłku. Tak więc ryzyko w cudzysłowie przypadkowego przetrenowania organizmu jest stosunkowo niskie.
Pod warunkiem, że funkcjonuje on tak, jak powinien. Analizując wypowiedź Gimpera, można wywnioskować, że mógł mieć pewne predyspozycje do wystąpienia rabdomiolizy. Jak sam podaje, prawdopodobnie miał ukryte problemy z nerkami od dłuższego czasu. Zwłaszcza że problem się u niego powtórzył, mimo iż stosował się do wszelkich zaleceń lekarskich po pierwszym epizodzie rabdomiolizy. Z kolei Tańcula nic nie wspominał o problemach z nerkami w przeszłości. Rzućmy jednak okiem na jego zdjęcia sprzed kilku lat. Posiadał wówczas znacznie więcej masy mięśniowej oraz sylwetkę godną zawodów Men's Physique. Zawodnik wcale nie kryje się z tym, że kiedyś stosował środki anaboliczne, a ich stosowanie, zgodnie z licznymi źródłami, może przyczynić się do wystąpienia rabdomiolizy. Mógł zatem mieć sporo racji mówiąc, że to dotychczasowy styl życia przyczynił się do wystąpienia objawów. Całkiem możliwe, że przyczyniły się do tego także warunki zewnętrzne. Jeżeli kiedykolwiek próbowałeś swoich sił w sztukach walki, czy chociażby podczas kilkuminutowej cepeliady w worek, doskonale wiesz, że przy takiej aktywności na plecach błyskawicznie zaczyna się pojawiać plama potu. Szczególnie teraz, kiedy termometry pokazują ponad 30 stopni, na telefon przychodzi ci kolejny alert RCB, a przed nadchodzącą burzą ostrzega także nieznośny zaduch. Okazuje się, że wysoka temperatura oraz wilgotność powietrza zwiększają ryzyko wystąpienia rabdomiolizy. Nie oznacza to jednak, że trening w lecie jest złym pomysłem, dopóki dbasz o odpowiednią podaż płynów. Odwodnienie jest jednym z istotniejszych czynników zwiększających szanse wystąpienia schorzenia. W żadnym razie nie powinieneś przychodzić na trening odwodniony lub nic nie pić w jego trakcie podczas najgorętszych dni. Zarówno przypadek Tańculi, jak i Gimpera po gali Fame MMA 14 nastąpił kolejno w czerwcu oraz maju, czyli wtedy, kiedy temperatura zaczyna dawać w kość i powinno się zwracać większą uwagę na nawodnienie. A treningi to dodatkowe litry wylanego potu. Jednocześnie nic nie wskazuje na to, żeby sesje obu zawodników były nadzwyczaj wymagające i katorżnicze. Jednakże fajterzy na krótko przed walką celowo się odwadniają, aby zmieścić się w ustalonej kategorii wagowej. Nie jest to proces obojętny dla zdrowia, a będzie on tym bardziej dotkliwy, im więcej kilogramów zdecyduje się pozbyć dany zawodnik. Po ceremonii ważenia zostaje zaledwie około doba na to, aby uzupełnić płyny. A sama walka to już prawdziwy sprawdzian wytrzymałości. Tak więc, kiedy zawodnik nie zdąży się nawodnić na czas, rośnie ryzyko rozpadu mięśni. Całkiem możliwe, że problem ten dotyczy większej liczby zawodników. Kiedy objawy są subtelne, spora część osób mogłaby machnąć na nie ręką i zaczekać, aż przejdzie samo. Pamiętajmy, że rabdomioliza może nawet prowadzić do zgonu, więc nie powinno się jej bagatelizować i przy wystąpieniu symptomów należy natychmiast zgłosić się do lekarza.
Mimo wszystko nie powinieneś obawiać się, że twój kolejny dzień nóg może okazać się dosłownie śmiertelny w skutkach. Jeżeli tylko trenujesz z głową, nie stosujesz dopingu i odpowiednio się nawadniasz, ryzyko wystąpienia objawów jest niewielkie. Całkiem możliwe, że potencjalnie istniejące problemy z nerkami przyczyniły się do nasilenia objawów u bohaterów tego materiału. Dlatego warto monitorować stan swojego zdrowia, wykonując okresowe badania. Jak przyznaje sam Tańcula, mimo że od lat ma do czynienia ze sportem, dawno takowych nie wykonywał. Nie musisz także ograniczać podaży białka czy rezygnować ze stosowania kreatyny. Dla osób z prawidłowo funkcjonującymi nerkami ich przyjmowanie nie odbije się negatywnie na zdrowiu. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.